Siemanko widzowie, ale mi się przez przypadek wyłączył. Okej. Okay. Przez przypadek mi się wyłączył tablet. No i wchodzimy na to moje konto Tarczyński. I mamy. Uwaga, oby coś dobrego było. Pamiętajcie, widzowie, cały czas zabijajcie osoby, bo żeby mieć te omega boxy, no. Będzie epicko. No i proszę, coś dobrego. Nie no. Trzy, cztery. Sześć? Trzy? Sześć! W megaboxie! Dobra, super, może być. A będę musiał... No. Nie no, przecież zapomniałem, że jest taka funkcja wycinania filmiku, która... Nie, to będzie bez sensu. Jakby ten filmik. Sprawdzamy sobie w zamianach. Upgrade'ujemy. Upgrade'ujemy, upgrade. Patrz, ile tu upgrade'ów wleci. Ja nie wiem, kurde, jak będę mu nazywał ten film. Ale dobra. Dobra, widzowie. The new.